Cześć, witam Was serdecznie i zapraszam do obejrzenia kolejnych nowości w PEPCO. Przed Wami fantastyczne męskie letnie koszule z krótkim rękawkiem za 40 zł. Powiedziałabym, że są one w takim stylu hawajskim i oczywiście liście monstery na tych koszulach też się znajdują. Tutaj jest letni męski kapelusz za 20 zł, rozmiar uniwersalny w takim stylu Panama. No a te spodnie lniane to po prostu hit. Są one za 50 zł. Są one z takiego grubego lnu, z takimi sznureczkami z przodu, zapinane na guzik. Tutaj nie wyglądać w kamerze, ale one są takie, bym powiedziała, lekko popielate z elementami zieleni. I zachęcam Was do subskrypcji mojego kanału, do zostawienia łapek w górę i komentarzy pod filmem. Będę bardzo, ale to bardzo wdzięczna. A te damskie spodnie to kolejny hit za 40 zł. Są one kolorów takiego jasnego denimu i ciemnego denimu. Są z takiego cienkiego jeansu. Są takim ściągaczem jakby u góry, z taką gumą właśnie w pasie i z takimi ściągaczami na dole u nogawek. I lekko są, bym powiedziała, u góry luźne, a na dole tak się zwężają. Są naprawdę fajne, polecam je, bo sama je sobie kupiłam. Kolejne hitowe rzeczy z najnowszej kolekcji. Tu bluzeczka taka biała z zielonym motywem myszki Miki za 25 zł. Kolejna letnia bluzeczka, taka różowo-zielona za 30 zł. Z takimi trączkami u rękawków. Tak one właśnie wyglądają. Są one z najnowszej kolekcji, z najnowszej gazetki PEPCO. No a tu właśnie wyglądają tak te spodnie w całości. Jest jasny i ciemny denim. Naprawdę bardzo je polecam. A tu jeszcze znalazłam taki worek na buty. Też takie właśnie egzotyczne motywy, też liście monstery. Za 20 zł. Z takimi sznureczkami z tyłu, ale też może to być jako właśnie plecak na przykład na piknik czy jakąś wycieczkę. Kolejna nowość, bluzeczka taka zielona z takimi napisami za 20 zł.
Sukienka za 70 zł. Ma takie same wzory jak tamta wcześniejsza bluzeczka, jeżeli chodzi o nowość. Długa sukienka, rękaw 3/4 i taka gumeczka w talii. No i kolejny letni kapelusz, tym razem damski, też rozmiar uniwersalny za 15 zł. I myślę, że fajnie by właśnie wyglądał z tą letnią sukienką. Tu mamy nowości od firmy Cardiobany, właśnie z najnowszej gazetki. Te bluzki za 40 zł od rozmiaru XS do XL. W takich właśnie soczystych barwach, zieleni i pomarańczy, z takim białym napisem z przodu. Ta bluzeczka też właśnie za 40 zł. I do tych bluzeczek też w tych samych kolorach są właśnie spódnice. Właśnie tu są te spódniczki. Też właśnie soczysta zieleń i taka soczysta pomarańcza. One są też za 40 zł, też od rozmiaru XS do XL. A te bluzeczki u góry mają właśnie, o, widać takie troczki, takie sznureczki przy talii. Ta spódniczka też za 40 zł, więc można fajny sobie komplecik zrobić. Albo wymieszać kolory. Zieleń z pomarańczą, nie muszą być w jednym kolorze. Bardzo fajne, takie jaskrawe, soczyste, letnie kolory. Naprawdę super. No i tutaj kolejny hit, okulary za 20 zł, takie w białych ramkach, zielone etui, no i dwupak skarpetek za 12 zł z białymi, przepraszam, z zielonymi i czarnymi paskami na białym tle. No i kolejny hit, nereczka sportowa za 40 zł, taka biała z zielonymi elementami i z czarnymi zameczkami. I kolejny hit też od firmy Cardiobany za 40 zł, takie, bym powiedziała, leginsy, krótkie spodenki do kolan z takiego lejącego się materiału w kolorze czarnym, też od rozmiaru XS do XL i są też w kolorze zielonym. I też za 40 zł. Tak, od rozmiaru XS do rozmiaru XL.
Więc jak nie chcemy spódniczki do tych bluzek wcześniejszych, to można sobie skompletować właśnie takie spodnie sportowe. One tak ładnie z tyłu mają zaznaczoną, tak bym powiedziała, pupcie. No i kolejny hit. Klapki w takim soczystym odcieniu zieleni. Od rozmiaru 36 do 41 za 35 zł. Wiem, że są też jeszcze w kolorze czarnym. W moim Pepco były tylko te zielone. Tu mamy też bluzeczki sportowe za 30 zł od rozmiaru S do XL z takimi wycięciami z boku na ramionczkach, a z tyłu mają takie skrzyżowania. O właśnie, takie skrzyżowanie z tyłu na plecach, z takim jakby zajączkiem z tyłu. Są czarne i zielone, właśnie do tych spodni. Tu znalazłam spodnie damskie dresowe za 35 zł z takim ściągaczem u góry, w takim beżowym kolorze. Bardzo fajne spodnie, one są z takiego cienkiego materiału, od rozmiaru S do XXL. I bluzeczki na lato na ramionczkach za 10 zł. W kolorze zielonym, są jeszcze szare, białe oraz czarne. Tak właśnie wyglądają te bluzeczki na ramionczkach. Fajna sprawa na lato. Chociaż w tej chwili u mnie jest deszczowy dzień. No i fajna torba letnia za 55 zł z takimi frędzelkami z boku. Życzę Wam miłego dnia. Cześć!